Zasubskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać najnowsze komentarze zarządów spółek giełdowych, analityków i ekspertów inwestycyjnych. Partnerem programu jest spółka M-Food S A, największy giełdowy polski producent oraz dystrybutor miodów z całego świata. Nagranie zrealizowane podczas dwudziestej trzeciej Konferencji Rynku Kapitałowego, organizowanej przez Izbę Domów Maklerskich. Witam serdecznie. W trakcie dwudziestej trzeciej konferencji organizowanej przez Izbę Domów Maklerskich w Bukowinie Tatrzańskiej, konferencji poświęconej rynkowi kapitałowemu, rozmawiamy również o cyberbezpieczeństwie. Moim i Państwa gościem dzisiaj jest doktor Michał Mostowik, adwokat w Deloitte Legal.
Dzień dobry Państwu.
Panie mecenasie, DORA, taki fajny skrót. Dla rodziców może się kojarzyć ewentualnie z filmem, z bajką, z kreskówką oglądanym przez dzieci. Wiem, co mówię, sam mam dwie córki. Ale w tym wypadku DORA to nie bajka. DORA to unijny pakiet legislacyjny, który nas czeka i dotyczy cyberbezpieczeństwa. No właśnie, ale czym jest DORA w praktyce?
DORA nie jest bajką, DORA jest rzeczywistością. DORA, co mało osób wie, już obowiązuje, ponieważ DORA weszła w życie w styczniu tego roku i DORA jest rozporządzeniem unijnym, które jednakowoż weszło w życie, ale stosujemy je od siedemnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Jest to rozporządzenie, które jest horyzontalnym aktem prawnym. Generalnie możemy je podsumować jako kodeks cyberbezpieczeństwa dla instytucji finansowych w Unii Europejskiej. DORA jest aktem prawnym nowym, co nie znaczy, że wszystko, co jest w tym rozporządzeniu, będzie całkowitą nowością dla instytucji finansowych. Niemniej jest to pierwszy tego rodzaju akt prawny, który w taki szeroki sposób i na poziomie norm prawnych, czyli już nie tylko rekomendacji, zaleceń, stanowisk organów nadzoru, ale jako bezwzględnie obowiązujący akt prawny reguluje temat cyberbezpieczeństwa sektora finansowego w Unii Europejskiej. I pod tym względem DORA na pewno jest pewnym, pewnego rodzaju przełomem, jeżeli chodzi o unijną legislację.
Czyli jak dobrze rozumiem, wcześniej tego nie mieliśmy, a skoro tego nie mieliśmy, no to czy nasz rynek kapitałowy był zabezpieczony? Jeżeli tak, to w jaki sposób, jaką się miał na tle norm, standardów obowiązujących w Unii Europejskiej, być może w kontekście również porównania do, do świata, no bo skoro zostało to wprowadzone, to zapewne oddolnie były sygnały, że potrzeba jest duża, bo system jest dziurawy.
To nie tak, że system jest dziurawy, ale rzeczywiście dotychczas regulacje miały taki charakter trochę patchworkowy. To znaczy, po pierwsze, nie mieliśmy przepisów prawa, to raczej były właśnie, jak wspomniałem, wytyczne, rekomendacje e, organów nadzoru na poziomie unijnym czy to na poziomie polskim. Między innymi bardzo e, szczegółowymi e, wytycznymi była rekomendacja D dla sektora bankowego, no i wytyczne dla innych sektorów rynku finansowego, między innymi e, dla podmiotów na rynku kapitałowym, e, która w dość szczegółowy sposób e, traktowała temat zarządzania obszarem technologii informacyjnych w instytucjach finansowych. Czy to było dziurawe? Może odpowiem przekornie. Nie da się prawdopodobnie wprowadzić systemu, czy ogólnie całego, nie da się dostosować obszaru bezpieczeństwa w taki sposób, żeby on był w stu procentach odporny na zagrożenia. I praktycznie zawsze jakieś ryzyko będzie się pojawiać i, i nigdy tego nie wykluczymy. To, co jest istotne i to, co z punktu widzenia DORA jest najważniejsze, to żeby ten obszar był zarządzany w sposób, nie chcę powiedzieć rozsądny, ale zarządzany w sposób zgodny ze sztuką. To znaczy, żeby faktycznie był ten obszar przede wszystkim w świadomości instytucji finansowych, że to jest y, adekwatne i to jest y, tu i teraz do wprowadzenia. Czyli powinniśmy już tu i teraz myśleć o cyberbezpieczeństwie, nie traktować tego jako melodii przyszłości. I wydaje mi się, że to, co jeszcze istotne z punktu widzenia DORY, to że właśnie DORA podsumowuje te kwestie i traktuje je jednolicie dla instytucji finansowych, jednolicie w tym sensie dla instytucji finansowych, że obejmuje ten obszar całościowo. To znaczy, że już przestajemy mieć do czynienia z regulacjami takimi punktowymi, odnoszącymi się do poszczególnych zagadnień, typu zarządzanie incydentami, które się pojawiają, typu umowy outsourcingowe z podwykonawcami, tylko mamy regulację całościową. Nie będzie ona jednolita, będzie ona stosowana proporcjonalnie w zależności od tego, czy mamy do czynienia z większymi instytucjami, czy z mniejszymi, bo oczywiście i naturalnym jest, że na rynku finansowym mamy podmioty, których, które z punktu widzenia systemowego są bardziej lub mniej istotne i których przykładowo zaprzestanie działania na kilka godzin w ciągu dnia może spowodować znaczne straty, a może być, nie chcę mówić niezauważalne, ale na pewno istotnie mniejsze, istotnie mniej dotkliwe dla, dla rynku. I to jest również element uwzględniony w nowym rozporządzeniu.
Panie mecenasie, nowe rozporządzenie, czy są tam nowości, które należy wprowadzić, czy już zostały wprowadzone, albo należy je wprowadzić, jeżeli tak, to kiedy, jeżeli chodzi o naszą, nasze polskie prawo? No i właśnie, jak nasze polskie prawo i legislacja ma się do unijnego w tym momencie?
Jeżeli chodzi o rozporządzenie DORA, to jest to rozporządzenie. Oznacza to, że jest to akt, którego Polska nie musi implementować, ponieważ z dniem wyznaczonym przez prawodawcę wchodzi w życie i jest stosowany. W związku z tym nie potrzebujemy ustawy, żeby normy prawne przewidziane w tym rozporządzeniu dotyczyły polskich instytucji finansowych. Pod tym względem
A to dobrze czy niedobrze, że nie musimy?
dotychczas doświadczenie uczy, że większość dyrektyw rynku finansowego nie była wdrażana w terminie przez polskiego ustawodawcę, co niejednokrotnie powodowało problemy praktyczne, kiedy przepisy tej samej dyrektywy były stosowane już w niektórych innych państwach unijnych, a w Polsce ich jeszcze nie, nie mieliśmy. Więc z tego punktu widzenia na pewno jest to rozwiązanie korzystne. Niemniej warto pamiętać, że yy, pewne elementy warto yy, poddać refleksji w momencie, kiedy DORA będzie wchodzić w życie i być może warto się zastanowić, czy niektóre przepisy prawa polskiego, jeżeli chodzi na przykład o regulację outsourcingu, tajemnic zawodowych, czy to nie są tematy, które warto byłoby poddać refleksji i być może dostosować do, do nowych przepisów w sposób, który na przykład pozwalałby instytucjom finansowym bardziej elastycznie zarządzać tym obszarem.
Panie mecenasie, mam takie pytanie, które może zaskoczy. Deloitte jako jedna z wielkiej czwórki ma dostęp do audytu największych graczy na rynku, w tym instytucji finansowych. To pytanie jest, czy wspomniana przez Pana nieobowiązkowa albo pewnego rodzaju opóźnienie wprowadzania pewnego dyrektyw, czy jest chęć po stronie polskich instytucji finansowych do tego, aby wdrożyć to rozporządzenie i zacząć je stosować, czy jest pewna doza na razie ograniczonego zaufania?
Wydaje mi się, że świadomość rynku rośnie. Tutaj rzeczywiście w zależności od yy, instytucji finansowej, z którą rozmawiamy, powiedziałbym, że ten poziom gotowości jest zróżnicowany, ponieważ są instytucje finansowe, które już dość świadomie do tego tematu podchodzą i zaczynają myśleć o projektach wdrożeniowych. Są instytucje, które na razie rozpoznają temat, wiedząc, że mamy jeszcze takie niecałe dwa lata w zapasie i być może jeszcze czas na wdrożenie będzie.
Ale to szybko, ale to szybko zleci. To szybko zleci.
Oczywiście, że tak. Jeżeli chodzi o DORę, warto pamiętać, że duża część regulacji DORY będzie doprecyzowana w tak zwanych R T S-ach. To są po prostu akty prawne drugiego, drugiego poziomu, które doprecyzowują rozporządzenie DORA. W związku z czym rzeczywiście nie możemy powiedzieć, że na ten moment ta regulacja jest kompletna i wiemy dokładnie, z czym się będzie wiązać. To będzie jeszcze doprecyzowane. Niemniej rzeczywiście spotykamy się już na rynku w tym momencie z taką, przynajmniej jeżeli chodzi o część instytucji finansowych, z pewną gotowością do podejmowania tematu, tak naprawdę takiego pogłębiającego się wdrożenia od tematów najbardziej ogólnych do tematów bardziej szczegółowych, które prawdopodobnie będą dopinane tak naprawdę w ostatnich tygodniach czy miesiącach, pewnie przed, przed tym siedemnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego.
Panie mecenasie, kończąc podsumowanie, a zarazem pytanie. Jak Pan ocenia cyberbezpieczeństwo w Polsce, w tym przede wszystkim rynek kapitałowy, o którym dzisiaj rozmawiamy, ale też i szeroko instytucje finansowe? Jesteśmy w tyle, jesteśmy na czasie.
Myślę, że przede wszystkim warto powiedzieć, że pod kątem technologicznym polski sektor finansowy jest no, naprawdę wyróżniający się w ogóle w skali, myślę, że nie na pewno nie przesadzę mówiąc, że w skali Europy, może przesadziłbym mówiąc, że w skali świata, ale na pewno jeżeli chodzi o Europę i Unię Europejską, to jesteśmy y, absolutnie jeżeli, top, jeżeli chodzi o, o, y, o rynek i, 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 i poziom zaawansowania technologicznego. Rzeczywiście bezpieczeństwo, powiedziałbym tak, to się wiąże z dwoma istotnymi konsekwencjami. Po pierwsze, przez to jesteśmy narażeni na znacznie szersze zagrożenia i znacznie większą liczbę zagrożeń, no bo wiadomo, że jeżeli mamy bardziej zdigitalizowaną bankowość, bardziej zdigitalizowane finanse, oznacza to również, że więcej zagrożeń czeka na użytkowników i na same instytucje finansowe, które z takich nowinek technologicznych korzystają. Jednocześnie wydaje mi się, że ta świadomość jest i ona rośnie. I tutaj nie chcę się wypowiadać, czy instytucje finansowe czują się, czy nie czują się gotowe. Być może tutaj bardziej adekwatne byłoby pytanie bezpośrednio do osób zajmujących się tematem cyberbezpieczeństwa w instytucjach finansowych. Na pewno zawsze jest nad czym pracować i zawsze warto o tym myśleć. Zwłaszcza tu chyba warto podkreślić, że DORA jest aktem prawnym, który to cyberbezpieczeństwo ujmuje na zasadzie cyklu zarządzania ryzykiem, który prawidłowo ma postać koła czy okręgu, gdzie zaczynamy od analizy ryzyka, oceny zagrożeń, oceny naszych podatności, przeanalizowania, jak to wygląda w praktyce i tak naprawdę wdrożenia środków, które mają zaradzić temu ryzyku, wyeliminować je lub zmitygować. Natomiast dalej analiza ryzyka jest procesem ciągłym, który trwa i wydaje mi się, że nawet instytucje finansowe, które są w ich ocenie gotowe na wdrożenie nowej regulacji, mimo wszystko nie powinny osiadać na laurach, ponieważ ci, którzy chcą zagrozić sektorowi finansowemu, też nie śpią i oni na pewno również będą starali się sprostać wyzwaniom, które dla nich stawiają instytucje finansowe i działy cyberbezpieczeństwa w bankach i innych podmiotach rynku finansowego w Polsce.
To jeszcze mam jedno przewrotne pytanie o uczestników samego rynku kapitałowego, którzy zawierzają swoje środki finansowe instytucjom. I teraz, czy oni są w stanie sprawdzić poziom zabezpieczenia, czy chociażby taki, taki to rozporządzenie, akt prawny DORA, który ma regulować przepisy w, w zakresie cyberbezpieczeństwa, to czy zwykły uczestnik rynku jest w stanie zweryfikować w jakikolwiek sposób, czy instytucja finansowa, która zarządza jego środkami, przestrzega jakichkolwiek norm i czy to jest ważne, żeby była na przykład transparentność ze strony instytucji finansowych o informowaniu swoich klientów czy podmiotów, z którymi współpracują, o tym, że, regulowa- że cyberbezpieczeństwo u nich jest regulowane lub stosowane właśnie choćby do przepisów prawa unijnego.
To jest bardzo ciekawe pytanie. Nie wiem, czy ono jest przewrotne. Wydaje mi się, że ono z punktu widzenia każdego uczestnika rynku finansowego, zwłaszcza inwestorów indywidualnych, nasuwa się samo przez się. Moim zdaniem tu jest trochę tak samo jak z zarządzaniem naszymi środkami finansowymi, gdzie oczywiście, że jesteśmy w stanie zweryfikować pewne kwestie. Przykładowo wiemy, jak wygląda proces logowania do naszej bankowości elektronicznej czy do system, innych systemów, które instytucje finansowe nam udostępniają i wiemy, czy to logowanie jest w miarę odporne, czy nie, czy tam są podstawowe zabezpieczenia, przykładowo uwierzytelnienie dwuskładnikowe, czy nie. To jesteśmy w stanie ocenić. Często zależy to od nas, czy my chcemy korzystać z uwierzytelnienia dwuskładnikowego, bo tylko w niektórych sektorach jest to obowiązkowe, jak na przykład w sektorze płatniczym, w sektorze yy, instytucji, yy, na przykład w przypadku domów maklerskich, takiego bezwzględnego obowiązku w przepisach prawa nie ma. Więc warto sobie zadać pytanie, czy ja mogę z takiego rozwiązania korzystać. Natomiast tutaj patrząc na to od drugiej strony, mimo wszystko musimy tym instytucjom finansowym przede wszystkim zaufać i pod tym względem DORA jest istotna, ponieważ to jest dokładnie obszar cyberbezpieczeństwa, w tym wypadku zachowuje się dokładnie tak samo jak obszar zarządzania środkami finansowymi klientów. Po prostu instytucje finansowe regulacyjnie są zobowiązane do wdrożenia pewnych standardów, które mają zapewnić, że mamy taki minimalny poziom zaufania do tych instytucji, co oczywiście nigdy nie będzie oznaczać, że wszystkie instytucje są tak samo dostosowane i pewnie myślę, że tutaj transparentność ze strony instytucji, przedstawianie oczywiście na pewnym poziomie ogólności, jakiego typu zabezpieczenia czy środki są podejmowane przez instytucje, to jest bardzo dobry początek do tego, żeby zacząć wygrywać zaufanie zaufanie użytkowników i co istotne, nie traktować tej regulacji w charakterze bezwzględnego przymusu, który jest nam narzucony i my musimy się dostosować, tylko być może na zasadzie takiej przewagi konkurencyjnej, którą możemy wygrać na rynku, przedstawiając, że tak naprawdę pod kątem zabezpieczeń jesteśmy instytucją godną zaufania uczestników rynku kapitałowego.
Szanowni Państwo, jak na samym początku było powiedziane, DORA to nie bajka, cyberbezpieczeństwo to też nie bajka, realne zagrożenia wynikające z, z hakerów, między innymi wynikające Z przewrotności rynku i tam, gdzie okazja, znajdzie się zawsze złodziej. Aby tej okazji nie było, należałoby się skupić bardziej na zabezpieczeniach, zarówno dla państwa środków, jak i dla instytucji finansowych, aby, jak fajnie było powiedziane w podsumowaniu, być może stworzyć przewagę konkurencyjną na tle całego rynku. Za rozmowę dziękuję.
Bardzo dziękuję.
Moim Państwa gościem dzisiaj był adwokat w Deloitte Legal, doktor Michał Mostowik. Panie mecenasie, jeszcze raz bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję uprzejmie.
Do widzenia.
Do widzenia.
Partnerem programu była spółka M-Food S A, największy giełdowy polski producent oraz dystrybutor miodów z całego świata.